Sofia dostrzegła przebłysk mrocznej tajemnicy Heleny kryjącej się za nagrodami humanitarnymi i błyskami fleszy. Straszna decyzja jednej kobiety, rozdartej między sumieniem a przetrwaniem, na zawsze zburzyła silną fasadę. Kiedy Helena Monteiro wchodziła do pomieszczenia, błysk fleszy nie ustawał. Dzięki dobrze skrojonym, drogim strojom i wyćwiczonemu uśmiechowi, który pojawiał się zarówno na okładkach magazynów, jak i podczas gal charytatywnych, przyciągała uwagę w wieku 53 lat. Jej imię stało się synonimem dobroci, ponieważ trzykrotnie zdobyła nagrodę Humanitarian Excellence Award. Sofia Almeida obserwowała ją z kąta sali balowej, trzymając szklankę wody na tacy. W wieku 32 lat była zatrudniona w rezydencji Heleny od ponad 4 lat. Inni pracownicy domowi nazywali to przywilejem, ale Sofia czuła mdłości, widząc swoją szefową bez wysiłku przemykającą między tłumem wielbicieli. Z własnych środków zbudowała całe skrzydło szpitala w Mozambiku, wykrzyknął jeden z bliskich gości, rozlewając szampana. Sofia zacisnęła palce na tacy. Właśnie słyszała, jak Helena krzyczała na swojego księgowego o marnotrawstwie darowizn i prosiła o strategię zmniejszenia rzeczywistych darowizn przy jednoczesnym zwiększeniu widoczności. Kontrast między ciepłem Heleny w świetle reflektorów, a jej wyrachowaną oziębłością za zamkniętymi drzwiami uderzył Sofię jak cios w brzuch. Kiedy jej kawa nie miała jeszcze 165 stopni, matka, która trzymała sieroty przed kamerami, wpadła w szał. Sofia minęła ścianę z oprawionymi okładkami magazynów w korytarzu służbowym. Nagłówki głosiły hojność Heleny, Monteiro przekazuje miliony ofiarom katastrofy i serce Heleny, bizneswoman staje się filantropką. Twarz Heleny promieniała z każdej z nich. Błyskotliwe życie słynnej kobiety napędzane było niewidzialnymi silnikami, podczas gdy Sofia biegła z powrotem do kuchni, gdzie piętrzyły się naczynia, a inni pracownicy krzątali się wokół. Sofia zdała sobie z tego sprawę podczas corocznej kolacji charytatywnej w rezydencji. Gdy wolontariusze ustawiali przedmioty na aukcję, aby zebrać pieniądze na edukację dzieci, uśmiech Heleny zniknął, gdy tylko kamery przestały kręcić. To była zaskakująca zmiana. Helena wbiegła przez drzwi służbowe z telefonem przy uchu, podczas gdy Sofia przygotowywała przekąski w kuchni. Helena warknęła, nie obchodzi mnie, ile to będzie kosztowało, nie zwracając uwagi na Sofię. Tylko upewnij się, że zdjęcia będą wyglądały autentycznie. Nikt nie kwestionuje białego wybawiciela z płaczącymi dziećmi. Słowa te wisiały w powietrzu jak trucizna. Gdy Helena kontynuowała, Sofia zamarła z tacą w ręku.
Fundacja potrzebuje takich historii, aby utrzymać reputację. Jeśli to konieczne, bądź kreatywna z liczbami. Helena zmrużyła oczy, gdy w końcu dostrzegła Sofię. Jak długo tu stoisz? Z sercem w gardle Sofia skłamała, właśnie przyniosłam przekąski, proszę pani. Helena długo przyglądała się jej twarzy, po czym powróciła do swojego publicznego wizerunku. Wspaniale. Darczyńcy są spragnieni. Kiedy Sofia sprzątała gabinet tego wieczoru po wyjściu gości, nie potrafiła zrozumieć dwóch różnych twarzy swojej szefowej, wyrachowanej osoby, która kilka godzin wcześniej mówiła tak chłodno, i kobiety, która płakała, opowiadając o cierpieniach ofiar katastrofy w telewizji. Podczas czyszczenia marmurowych blatów Sofia nie mogła przestać myśleć o tej rozbieżności. Być może źle usłyszała, co zostało powiedziane. Jednak cień lodowatego wyrachowania Heleny pozostał niezmienny. Sofia nie powinna była zobaczyć tej teczki. Sofia sprzątała prywatne biuro, co było rzadkim zadaniem powierzanym tylko najbardziej zaufanym pracownikom Heleny, 3 tygodnie po tym, jak podsłuchała jej dziwną rozmowę telefoniczną. Sofia otrzymała polecenie dokładnego posprzątania tego zazwyczaj niedostępnego schronienia, podczas gdy znana działaczka humanitarna przebywała za granicą na prestiżowej konferencji. Sofia odsunęła stos papierów, a skórzana teczka opadła na podłogę. Zaparło jej dech, gdy teczka otworzyła się, odsłaniając zawartość. Upewnij się, że pani Monteiro pojawia się w centrum wszystkich ujęć. Zwiększ kontrast, aby podkreślić warunki. Usuń wszelkie ślady obecności organizacji pomocowych. Jeden z dokumentów zawierał e-maile dotyczące strategii kreowania wizerunku, sfałszowane rejestry darowizn i przerobione zdjęcia. Wszystko to stanowiło systematyczne dowody oszustwa. Najbardziej obciążający był wykres pokazujący różnicę w wysokości milionów dolarów między zgłoszonymi darowiznami a rzeczywistymi wydatkami. Dom i inwestycje Heleny zostały sfinansowane ze środków, które rzekomo miały zostać przeznaczone na budowę szkół. Sofia przeglądała materiały, a ręce drżały jej z przerażenia. Na serii zdjęć przed i po zespół Heleny pokazał, jak cyfrowo umieścił ją w miejscach kryzysów humanitarnych, w których nigdy nie była. W innym dokumencie opisano scenariusz świadectw ocalałych z następującą adnotacją: zapłać każdemu uczestnikowi $50, ale zgłoś to jako autentyczne spotkania. Helena sama stwierdziła w jednym z e-maili: opinia publiczna uwielbia narrację o zbawicielach, wykorzystajmy to. Humanitarny punkt widzenia jest tym, co wyróżnia naszą markę. Helena zwróciła wszystko dokładnie tak, jak zastała, robiąc skrupulatne zdjęcia kilku ważnych dokumentów telefonem.
Kiedy skończyła sprzątanie, jej ruchy były mechaniczne, a umysł pracował na najwyższych obrotach pod ciężarem wiedzy, która naciskała na jej klatkę piersiową. Dowody wypalili dziurę w umyśle Sofii. Przez kilka dni nosiła w kieszeni telefonu zdjęcia, które mogły ją pogrążyć i jak duch wykonywała swoje obowiązki w posiadłości Heleny. Dwa razy prawie je skasowała. Może źle to rozumiem, powiedziała do siebie, robiąc sobie przerwę przed lustrem w łazience. Pod oczami miała ciemne worki. Bogaci ludzie mają skomplikowane finanse. Może być jakieś wyjaśnienie. Matka zawsze ostrzegała Sofię, żeby nie angażowała się w sprawy swoich pracodawców. Naszym zadaniem jest sprzątanie ich domów, a nie ocenianie ich życia, mawiała. Lata pracy w gospodarstwie domowym dały Sofii mądrość, która pozwoliła jej zachować granice zawodowe. To jednak było coś innego. Oszczędności życia zostały przekazane przez osoby wspierające działania Heleny. Pomoc dla ubogich dzieci była rzekomo wykorzystywana do opłacania wakacyjnych nieruchomości Heleny. Kusiło ją, żeby przekazać dowody dziennikarzowi, którego wizytówkę zdobyła podczas poprzedniej imprezy charytatywnej, ale palce zatrzymały się nad ekranem telefonu. Sofia zapytała swoje odbicie w lustrze, i co dalej? Bez tej pracy nie będzie w stanie opłacić czynszu. Nie będą płacić za leki dla matki. Kiedy agencja pracy zatrudniła ją u Heleny, jasno zaznaczyła, że dyskrecja nie podlega negocjacjom. Tego wieczoru Helena wróciła do domu z wywiadu telewizyjnego, w którym poruszająco opowiadała o tworzeniu szkół w odizolowanych społecznościach. Podczas gdy wywiad był powtarzany w telewizji w salonie, Sofia po cichu podała kolację i obserwowała Helenę bezczynnie przeglądającą ekskluzywne magazyny wakacyjne. Helena powiedziała w telewizji, warunki, w jakich żyją te dzieci, łamią mi serce. Dlatego osobiście nadzoruję każdy projekt. Prawdziwa Helena zaznaczała złocistym długopisem potencjalne miejsca na wakacje, popijając drogie wino. Działo się to podczas planowania urodzin Heleny. W posiadłości panował ożywiony ruch, a służba, cateringowcy i kwiaciarnie prześcigali się w spełnianiu niemożliwych do osiągnięcia standardów. Po 14 godzinach nieustannej pracy Sofia miała bóle pleców, a palce były jej obolałe od usuwania odcisków palców z kryształowych kieliszków. Sofia i trzej inni pracownicy ustawiali w kuchni ozdobne tejs z deserami, kiedy weszła Helena. Helena oświadczyła, to niedopuszczalne i podniosła zaproszenie. Czcionka jest nieco inna niż w próbce, którą zatwierdziłam.
Helena nie zwracała uwagi na koordynatora imprezy, który próbował wyjaśnić ograniczenia drukarki. Kontynuowała, a te kwiaty, wskazując na kompozycje, które kosztowały tysiące dolarów. Wyraźnie prosiłam o jaśniejszy odcień orchidei. Te wyglądają tanio. Sofia ostrożnie układała czekoladki, trzymając głowę spuszczoną. Godzinę wcześniej słyszała, jak Helena chwaliła się przez telefon, że jej urodziny będą również służyć jako odpis podatkowy dzięki jej działalności charytatywnej. Ty, powiedziała nagle Helena, wskazując Sofię. Te desery są źle ułożone. Nie potrafisz wykonać prostych poleceń? A może to przekracza możliwości kogoś o twoich ograniczonych zdolnościach? W kuchni zapadła cisza. Twarz Sofii zaczęła się rumienić. Postępowałam dokładnie według schematu, proszę pani, wymamrotała. Helena zmrużyła oczy. Sprzeciwiasz mi się? W moim własnym domu? To, co nastąpiło potem, wyglądało jak koszmar w zwolnionym tempie. Naczynie, które Sofia przygotowywała przez godzinę, zostało zabrane przez Helenę i rzucone na podłogę. Importowane płytki z ręcznie robionymi czekoladkami były rozrzucone po całym pomieszczeniu. Helena szydziła, może to bardziej ci odpowiada na kolanach, sprzątając bałagan. Drżącymi rękami Sofia uklękła, aby posprzątać bałagan, podczas gdy inni pracownicy odwracali wzrok. Helena nie miała zamiaru na tym poprzestać. To dlatego zawsze będziesz szorować podłogi, podczas gdy inni osiągną wielkość. Niektórzy po prostu nie mają wystarczającej inteligencji, aby wznieść się ponad swoją pozycję. Sofia straciła nie tylko godność, ale także samokontrolę, która powstrzymywała ją przed wypowiedzeniem się. Zbierając zniszczone czekoladki, Sofia zobaczyła swoje odbicie w rozbitym talerzu, które przypomniało jej słowa matki: trzymaj głowę nisko. Dla takich osób jak Helena zawsze pozostanie niewidzialna. A Helena będzie nadal traktować ludzi jak śmieci i wykorzystywać ich cierpienie, aby zdobyć sławę. Tej nocy Sofia miała trudności z zasypianiem. Patrząc na sufit swojego mieszkania, w głowie kołatały jej słowa Heleny: niektórzy ludzie po prostu nie mają wystarczającej inteligencji, aby wznieść się ponad swoją pozycję. Bardziej bolesne niż jakikolwiek ból fizyczny było upokorzenie. Sofia przez lata była przedmiotem oziębłej pogardy, irracjonalnych żądań i lekceważących uwag. Pogodziła się z tym jako ceną za posiadanie pewnego źródła dochodu, które pozwalało jej wyżywić rodzinę.
Jednak nastąpiła zasadnicza zmiana. Zdjęcia w jej telefonie, dowód oszustwa Heleny, oznaczały teraz coś więcej niż tylko korupcję. Symbolizowały system, w którym osoby takie jak Helena mogły nadużywać swojej pozycji bez ponoszenia konsekwencji, podczas gdy inni cierpieli w milczeniu. Sofia podjęła decyzję o 3:17 nad ranem. Jej zdecydowana twarz była oświetlona niebieskim światłem laptopa, gdy siedziała przy małym kuchennym stole. Drżącymi rękami założyła anonimowe konto e-mail. Obok klawiatury leżała wizytówka reportera śledczego Marcosa Cavalcanti. Mam dowody, że Helena Monteiro systematycznie fałszowała działania charytatywne i sprzeniewierzyła miliony z darowizn, napisała. Mogę dostarczyć dokumentację. Jej palec zawisł nad przyciskiem wyślij, gdy ogarnęła ją niepewność. Gdy wiadomość wyjdzie na jaw, najprawdopodobniej straci pracę. Ze względu na silne powiązania Heleny Sofia może nigdy nie znaleźć zatrudnienia w innym zamożnym domu. Ostrzeżenie matki brzmiało: nigdy nie zrażaj do siebie bogatych, Sofia. Jej ojciec, który zapracował się na śmierć, wykonując 3 prace za minimalną pensję, mówił głośniej niż wszyscy. Życie bez godności to nie życie. Zanim zdążyła zmienić zdanie, Sofia wysłała wiadomość, że może dostarczyć więcej dowodów, załączyła zdjęcia dokumentów i nacisnęła wyślij. Świt przebijał się przez cienkie zasłony, zapowiadając nowy dzień, który rozpocznie coś, czego nie będzie mogła powstrzymać. Historia wyszła na jaw we wtorek rano. Carlos, ogrodnik, wbiegł do kuchni z szeroko otwartymi oczami, gdy Sofia polerowała srebra. Na wszystkich kanałach mówią o pani Monteiro, szepnął. Pracownicy zgromadzili się wokół małego telewizora w pomieszczeniu służbowym. Nienaganna twarz Heleny kontrastowała z oszczerczymi nagłówkami, bohaterka humanitarna czy wyrafinowana oszustka. Cavalcanti Marcos był bardzo skrupulatny. W artykule ujawniono systematyczne fałszowanie działalności charytatywnej Heleny, manipulowanie zdjęciami i przekierowywanie pieniędzy na konta prywatne. Specjaliści finansowi przeanalizowali różnice między publicznymi oświadczeniami a rzeczywistymi wydatkami. Głosy byłych pracowników zostały ukryte, a ich twarze zamazane, co potwierdziło nieuczciwość Heleny. Telefon w rezydencji zaczął dzwonić bez przerwy. Gdy pojawił się jej blady rzecznik prasowy, Helena zamknęła się w swoim gabinecie. Pracownicy spoglądali na siebie z niepokojem, dyskutując o swojej karierze i spekulując na temat źródła przecieku informacji. Pomimo bijącego serca Sofia wznowiła pracę, udając spokój, i nikt nie zadawał jej żadnych pytań.
Do popołudnia sprawa stała się hitem mediów społecznościowych. Po pozowaniu z Heleną na galach gwiazdy zaczęły się od niej odwracać. Jej nazwisko zostało usunięte ze ścian darczyńców przez organizację. W trakcie śledztwa strona internetowa fundacji przestała działać. Tej nocy Helena wyszła z biura spokojna, ale z czerwonymi oczami. Zwróciła się do zgromadzonych pracowników stanowczym głosem. Nastąpił złośliwy atak na moją osobę i pracę, powiedziała. Te zarzuty są całkowicie fałszywe. Moja ekipa prawna zajmie się tymi oszczerczymi twierdzeniami. W międzyczasie każdy, kto będzie rozmawiał z prasą, zostanie natychmiast zwolniony. Rozejrzała się po pokoju, skupiając wzrok na każdej twarzy, próbując znaleźć zdrajcę. Musiała zebrać wszystkie siły, żeby nie wzdrygnąć się na widok Sofii. Ktoś w tym domu zdradził nie tylko mnie, ale także ważną pracę, którą wykonujemy, powiedziała Helena. Zapewniam was, że dowiem się, kto to był. Polowanie na czarownicę rozpoczęło się natychmiast. Prywatni detektywi zatrudnieni przez Helenę przeprowadzili indywidualne rozmowy z każdym pracownikiem. Przejrzeliśmy nagrania z kamer bezpieczeństwa. Sprawdzono rejestry połączeń telefonicznych. Pracownicy obawiali się utraty pracy, więc napięta atmosfera w domu zmieniła się w strach. Podczas przesłuchania Sofia zachowała spokój i udzieliła szczerych odpowiedzi na temat swojego miejsca pobytu, pomijając fakt, że została odkryta w biurze Heleny. Ponieważ korzystała z tymczasowego konta i komputera w bibliotece publicznej, nie można było powiązać jej anonimowej wiadomości e-mail z nią. Helena miała jednak inne pomysły. Kiedy Sofia przyszła do pracy 3 dni po kontrowersjach, odkryła, że ktoś sprawdził jej szafkę. Zniknął jej mały pamiętnik z notatkami dotyczącymi domu, a osobiste rzeczy były porozrzucane wszędzie. Tego popołudnia Helena wezwała ją do gabinetu. Helena powiedziała słodkim głosem: Sofia. Pracujesz tu już 4 lata, prawda? Tak, proszę pani. Helena spojrzała na nią wyrachowanym wzrokiem i powiedziała: lojalna służba. Tak mi się wydawało. Co ciekawe, dokumenty, które wyciekły, pochodziły z tego pokoju, który posprzątałaś dzień przed opublikowaniem artykułu. Sofia poczuła suchość w ustach. Sprzątam wiele pokoi, proszę pani. Helena obszedł biurko i powiedział: rzeczywiście. Być może to zbieg okoliczności. Ale jest jeszcze jedna sprawa. Ostatnio zniknęło kilka cennych przedmiotów. A konkretnie diamentowa bransoletka. Oskarżenie wisiało w powietrzu.
Sofia czuła, jak serce wali jej w uszach. Nigdy niczego nie wzięłam, pani Monteiro. Niemniej jednak złożyłam doniesienie na policję. Będą chcieli przeszukać twoje mieszkanie. Tego wieczoru Sofia otrzymała telefon z domu opieki swojej matki. Helena odmówiła przyjęcia miesięcznej opłaty, twierdząc, że Sofia straciła prawo do ubezpieczenia zdrowotnego z powodu kontroli administracyjnej. Następnego ranka Sofia odkryła, że ktoś przeciął opony w parkingu dla pracowników. Tego obszaru nie obejmowały żadne kamery. Skontaktowała się z trzema potencjalnymi firmami w sprawie nowych możliwości zatrudnienia, a kiedy sprawdziła pocztę elektroniczną, znalazła odpowiedzi od nich. Obie nagle i w tajemniczych okolicznościach straciły zainteresowanie. Helena miała rozległą i złośliwą sieć kontaktów. Mimo że nie była w stanie przedstawić dowodów na udział Sofii w wycieku informacji, metodycznie niszczyła jej życie, próbując zniszczyć każdego, kto próbował się jej przeciwstawić. Helena próbowała ograniczyć szkody podczas konferencji prasowej. Helena zaplanowała swoją publiczną obronę 3 tygodnie po rozpoczęciu kontrowersji, kiedy partnerzy wycofywali się, a finansowanie zostało wstrzymane. Stała przed gąszczem mikrofonów, otoczona zespołem do spraw zarządzania kryzysowego i prawnikiem, emanując zranioną godnością. Za atakami na moją osobę stoją osoby, które mają do mnie osobistą urazę, powiedziała Helena, a jej oczy wypełniły się wyćwiczonymi łzami. Moja praca mówi sama za siebie. Poświęciłam życie, aby pomagać innym. Sofia obserwowała ją w milczeniu z tyłu sali balowej hotelu. Właśnie wróciła z urzędu pracy, gdzie tego ranka została formalnie zwolniona z powodu nieefektywności, co było oczywistym aktem odwetu. Strach ściskał jej żołądek, gdy myślała o zbliżającym się terminie płatności czynszu i kosztach leków dla matki. Helena kontynuowała swoją grę. Tak zwane dowody zostały ewidentnie sfałszowane przez niezadowolonych byłych pracowników. Złożyłam pozew o zniesławienie przeciwko wydawnictwu i jego źródłom. A co z rozbieżnościami finansowymi w dokumentacji fundacji? Zapytał reporter. Kreatywna księgowość wrogów próbujących podkopać moją pracę, odparła Helena bez wysiłku. Jeśli chodzi o rzekomego informatora, to jest to znany złodziej zwolniony z mojej służby domowej, obecnie objęty dochodzeniem policyjnym. Pokój zakręcił się wokół Sofii. Aby mieć pewność, że każdy potencjalny pracodawca rozpozna tę osobę, Helena publicznie ją zdyskredytowała, nie wymieniając jej nazwiska.
Sofia poczuła, jakby coś pękło w jej wnętrzu. Paraliżujący strach ustąpił miejsca jasności. Jeśli nikt nie przeciwstawi się kłamstwom, Helena będzie nadal rujnować życie jej życie, życie darczyńców, życie dzieci, które naprawdę potrzebują pomocy. Sofia przedarła się przez tłum. Odpowiedziała, to nieprawda, głosem głośniejszym, niż się spodziewała. Kamery obróciły się. Helena zamarła z kamienną miną. Nazywam się Sofia Almeida. Pracowałam w domu pani Monteiro przez 4 lata. Znalazłam dokumenty potwierdzające jej oszustwo i tak, udostępniłam je, ponieważ to, co robi, jest złe. W sali wybuchła burza. Reporterzy krzyczeli pytania. Do Sofii podeszła ochrona. Nigdy niczego nie ukradłam, dodała Sofia, drżącymi rękami, ale stanowczym głosem. Ale Helena Monteiro ukradła miliony przeznaczone dla potrzebujących dzieci. Mam w telefonie oryginalne zdjęcia jej dokumentów. Mam daty, godziny i świadków, którzy mogą potwierdzić jej oświadczenia o wymyślaniu historii dla rozgłosu. Wyraz twarzy Heleny wykrzywił się z gniewu, po czym powrócił spokój. Ale moment prawdy został uchwycony przez kamery i było już za późno. 6 miesięcy później Sofia siedziała w małej kawiarni i obserwowała deszcz smag na oknach. Mały nagłówek w gazecie leżącej na stole brzmiał: Fundacja Monteiro oficjalnie rozwiązana w wyniku śledztwa w sprawie oszustwa. Jej otwarta postawa przyniosła zarówno lepsze, jak i gorsze skutki, niż się spodziewała. Helena zgodnie z obietnicą wniosła oskarżenie o kradzież, ale zostało ono wycofane po tym, jak kilku pracowników wystąpiło w obronie Sofii. Śledztwo policji skupiło się na transakcjach finansowych Heleny. Sofia straciła pracę. Z powodu wpływów Heleny przez kilka tygodni nie mogła znaleźć zatrudnienia. Opieka nad matką była zagrożona. Noc spędzały na liczeniu groszy i wybieraniu między jedzeniem a prądem. Jednak pojawiła się nieoczekiwana pomoc. Marcos Cavalcanti zorganizował zbiórkę pieniędzy, dzięki której udało się zebrać wystarczającą kwotę, aby opłacić opiekę nad matką Sofii przez 6 miesięcy. Dzięki referencjom od byłych zwolenników Fundacji Heleny, którzy docenili prawdę, Sofia znalazła pracę w ośrodku pomocy społecznej, który odzwierciedlał zasady, o które walczyła. Gwałtowny podmuch wiatru i sam Marcos, z notesem w ręku, pojawił się w drzwiach kawiarni. Usiadł naprzeciwko niej i przeprosił za spóźnienie. Prokurator miał nowe pytania dotyczące dowodów. Sofia skinęła głową.
Helena nadal była celem skomplikowanych spraw o oszustwa finansowe, których rozwiązanie trwało bardzo długo. Krąg znajomych Heleny zniknął, cofnięto jej wszystkie wyróżnienia, a jej wizerunek publiczny legł w gruzach. Kiedy Sofia ostatnio miała od niej wiadomość, sprzedała rezydencję i przeniosła się za granicę. Marcos przyjrzał się jej twarzy i zapytał, czy było warto? Wiedząc to, co wiesz teraz. Sofia zastanowiła się nad tym pytaniem. Przeżyła najtrudniejsze miesiące swojego życia. Nie czuła jednak winy z powodu swojego udziału w sprawie. Pracowała tam, gdzie działania były zgodne z wartościami. Co najważniejsze, darowizny nie były już wykorzystywane do wspierania stylu życia celebrytki, ale do pomocy osobom, które naprawdę tego potrzebowały. Kiedy w końcu powiedziała, prawda jest zawsze warta swojej ceny, nawet jeśli kosztuje wszystko. Na zewnątrz przestało padać, a słońce wyjrzało zza chmur. Przed rozpoczęciem popołudniowej pracy w centrum społecznościowym Sofia spakowała swoje rzeczy. W przeciwieństwie do pracy w rezydencji, tutaj rozpoznawano jej imię, słyszano jej głos, a jej obecność była ceniona za uczciwość, a nie anonimowość. Cena była wysoka, ale teraz, gdy uwolniła się od złotych kajdan ciszy, Sofia szła z wyprostowanymi ramionami.